Nie mogę zapomnieć. Widzę, widzę tylko ich twarze. Łukasz Rzeźnik. W przedstawieniu gram postać fotografa. Znaczy, koncepcja jest taka, że ja jestem fotografem, który robi im zdjęcia podczas tej wojny i przed, przed wojną. To się wszystko, to jest w formie retrospekcji tej mojej, w mojej głowie to się wszystko dzieje, ja sobie to, to wspominam, ten ciężar tej, tej ich twarzy, jaka to była radość. To były no, no, nasi no, rówieśnicy w naszym wieku, którzy cieszyli się życiem, no i których spotkało takie nieszczęście, którym jest wojna.
Od dziś obowiązuje godzina policyjna. Po dziewiętnastej nie wolno nikomu chodzić po ulicy.
Biegnijcie! Nie myślcie o innych! Biegnijcie, żeby uratować własne życie.
Wrzesień. Rosz Haszana. Nowy rok. Teraz decyduje się los.
Beata Waniek, opiekunka grupy. Proszę nam powiedzieć, jak zrodził się pomysł, by taką grupę założyć? Kiedy to miało miejsce?
Bardzo spontanicznie trzy lata temu. Trochę egoistycznie, po prostu po to, żeby coś zrobić z samą sobą. A że był, był oddźwięk na to, że tak powiem, moje zawołanie. No i stąd jest grupa, bo, bo młodzież jak przyszła, tak jest do tej pory i chce robić teatr, chce się w ten teatr bawić.
A to wasze najnowsze przedstawienie, ten spektakl jest waszego autorstwa.
To znaczy jest oparty na wspomnieniach żydowskich, młodzieży żydowskiej, więc sięgaliśmy po te wspomnienia ze stron internetowych, z różnych opracowań książkowych, także z różnych rzeczy i to jest taka kompilacja tych tekstów.
Nie jest to łatwy temat na pewno.
Nie jest łatwy, jest bardzo trudny, ciągle, ciągle gorący temat i chyba jest taki strach przed tym, żeby poruszać w, w ogóle, w ogóle ten temat. No ale nie baliśmy się podjąć go, wiedzieliśmy, to znaczy ja sobie zdawałam sprawę, może, może aktorzy troszeczkę mniej z racji wieku, bo, bo pewne rzeczy są dla nich bardzo odległe, ale podjęli odważnie temat i nie bali się go, go podźwignąć, więc z całym szacunkiem.
I to najważniejsze, z ogromnym sukcesem, bo dodajmy, że pierwsze wyróżnienie na przeglądzie w Sieradzu, a później na ogólnopolskim przeglądzie.
Tak, tak, jak, jak najbardziej. Że my się bardzo cieszymy z tych sukcesów, ale one mijają, prawda, gdzieś tam potem statuetki się kurzą na, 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 na półkach, a tutaj dalej pracujemy i dalej się cieszymy, bo chyba najważniejsze to jest, to jest ten kontakt z widzem, występowanie, tworzenie, praca nad, nad tekstem, nad materiałem, nad, nad, nad tym, jak ma wyglądać, wyglądać sztuka, bo to przedstawienie też zmieniało się. Słuchamy dobrych rad, mądrych ludzi, którzy, którzy dobrze nam życzą. No i potem, potem efekty są takie, jakie są.
Ta odrobina wiary, która dotąd we mnie była, rozprysła się już zupełnie.
Przecież gdyby istniał Bóg, nie pozwoliłby na to, by ludzi wtrącano żywcem do pieca, a małym dzieciom roztrzaskiwano główki.
Kiedy zaczęli zamykać Żydów w gettach, uciekłam. Mama dała mi trochę pieniędzy, jakiś pierścionek. Będziesz miała czym zapłacić za pomoc, powiedziała. Wyskoczyłam z małej przybudówki na piętrze. Nic mi się nie stało, tylko wargi miałam zagryzione do krwi.
Zuzanna Waniek. Gram Polkę Jankę, która tak właściwie jest bardzo wpływowa i praktycznie gram antysemitkę, postać zupełnie inna niż moja osoba tutaj w rzeczywistości.
Czy łatwo jest wcielić się w taką postać?
Na pewno nie, nie było łatwo, ale daje, dajemy radę.
Co się na scenie dzieje w czasie waszego spektaklu?
Pierwsze wydarzenia to są czasy przed wojną, ta zabawa beztroska. Potem przychodzi wojna. Na początku nie wiemy, czym jest wojna, o co chodzi. Stopniowo te wydarzenia, te okrutne wydarzenia, mordy na Żydach, zamykanie w gettach, okrutne traktowanie ludzi przez Niemców, wszystko się nasila.
Baczność! Na moją komendę marsz! Raz, dwa! Raz, dwa, trzy, cztery! Maszerują oficery! Ptaszek myślał, że to żołnierz i narobił mu na kołnierz.
Magdalena Białek, gram Rachelę. Moja bohaterka jest Żydówką, która opisuje po kolei, co robiła przed wojną, w trakcie wojny i jak traktowali Niemcy Żydów właśnie podczas wojny. Jakby pokazuje ten, ten ciężar i to, co ją dotknęło wraz z innymi dziewczynami, które właśnie są Żydówkami i to, jak, jak właśnie okrutne było życie Żydów może właśnie podczas wojny.
Adonaj Melech Hadam.
Bądź, Panie świata, Szabat Shalom.
Co wy Żydzi macie z tym szabatem? O co takie wielkie larum? Przecież to jedno z najważniejszych świąt.
Słuchaj świata, Szabat Shalom. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jedyny.
Pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. Sześć dni będziesz pracował i wykonywał wszelką swoją pracę.
Błogosławiony bądź, Panie świata, Szabat Shalom.
Ale siódmego dnia jest szabat Pana, Boga Twego.
Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jedyny.
Nie będziesz wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoje służebnice, ani obcy przybysz, który mieszka w twoich bramach.
Błogosławiony bądź, Panie świata, Szabat Shalom. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jedyny. Błogosławiony bądź, Panie świata, Szabat Shalom.
Gdyż w sześciu dniach uczynił Pan niebo i ziemię, morze i wszystko, co w nich jest, a siódmego dnia odpoczął.
Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jedyny. Błogosławiony bądź, Panie świata, Szabat Shalom.
Dlatego Pan pobłogosławił dzień szabatu i poświęcił go.
Te dwa środowiska można zauważyć podczas spektaklu, że one się ścierają.
Tak, jedna bohaterka właśnie prezentuje nam postać Niemców i przy okazji Polaków, którzy próbują pomóc Żydom, ale nie wszyscy tego chcą, nie wszyscy pomagają, a my jesteśmy, można powiedzieć, takie biedne i samotne, no bo zostaliśmy tak jakby odgraniczeni od pozostałej społeczności.
Enge, benge, stupecenge, arce, barce, gołe szwarce, ejmele, rejmele, bejgele, fejgele, hop!
A co najważniejsze, nie występujecie tylko gdzieś poza miejscem zamieszkania, występujecie też dla lokalnej społeczności. Wcześniej zorganizowaliście wieczór żydowski w Sokolnikach. Dzisiaj spotkaliśmy się w Wieruszowie. Najpierw spotkanie w kinie Słońce dla rówieśników, a przed nami występ dla Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Tak, bardzo się cieszymy. Mamy tremę. Ten występ w kinie, mam nadzieję, bo jeszcze nie, nie, nie mieliśmy okazji tak porozmawiać sobie szczerze, bo to wszystko dzieje się na gorąco, ale, ale myślę, że tak dodał nam skrzydeł, bo, bo młodzież bardzo dobrze to przyjęła i jesteśmy, jesteśmy zadowoleni. Odrobiny tre, odrobinę trema z, zeszła, ale teraz trzeba, że tak powiem się kolokwialnie mówiąc, nakręcić przed, przed następnym występem. Myślę, że będzie, będzie równie trudny, bo, bo no to część tych mieszkańców być może, może sama nie doświadczyła wojny, ale gdzieś, gdzieś tam blisko, blisko ta historia nich była i, i, i pewnie, pewnie no nie będzie, nie będzie to, to, to łatwe, ale wierzę, że, że dadzą radę.
Enge, benge, stupecenge, arce, barce, gołe szwarce, ejmele, rejmele, bejgele, fejgele, hop!
Żaneta Siwik, gram właśnie Żydówkę w tym przedstawieniu i y, dzięki tej grze, dzięki temu przedstawieniu na pewno zrozumiałam o wiele więcej niż wcześniej. Na pewno y, dzięki temu przyszedł taki, przyszedł taki moment zadumy nad, nad tą kulturą, nad ich wierzeniami. Y, no i dzięki temu, że właśnie reprezentuję tą postać, dzięki temu, że zobaczyłam, jakie poglądy takie wykluczające się pojawiły przeciwko tym Żydom, to na pewno pozwoliło mi to wiele zrozumieć. Nie wiem, kim chciałabym zostać w przyszłości. Chcę być szczęśliwa.
Ekite, pekite, cukite, me, abel, fabel, dominare, echo, pecho, kostka gra.
Zofia Siwik, osoba wspierająca grupę.
Miło mi, że tak jestem osądzona, ale tak chyba faktycznie jest. Jestem z nimi emocjonalnie, fizycznie, zawsze i wszędzie. I cieszę się przeogromnie, że grupa działa przy naszym Domu Kultury. No, czyni cuda i chociażby ten ostatni spektakl, który, na który przyszło tak wiele osób z różnych stron, o różnym wieku. Także przede wszystkim to jest chyba sukces dzisiejszej kultury, żeby stworzyć coś i żeby ludzie przyszli i żeby nas obejrzeli.
Monika Herbeć, jestem z Sokolnik. Przygotowywaliśmy się dość długo, ponieważ pół roku. Ze spotkania na spotkanie przychodziły cały czas nowe pomysły, żeby tak może wejść troszeczkę w klimat właśnie. Obejrzałyśmy także Skrzypka na dachu. Miałyśmy warsztaty z panem Kaszubą, który przyjechał do nas specjalnie, żeby troszeczkę nam pomóc i, i także y, pomocy nam udzielał pan Rafał Przybył. Jestem Gołda. Chciałam być lekarzem.
Nie chcę pamiętać.